Siemanko, znowu gramy w Knock-Knock i Benek powiedział, że...
Ostatnio mówiłem, że to się czyta nak nak.
No ale ty mówisz knock knock. No więc gramy w Knock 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 coś tam. No i będę grała sama, bo Benek się boi.
Nie, ja też akurat będę grał, bo ja steruję strzałkami.
Ale powiedziałeś przed chwilą, że się boisz.
Nie ma opierdalania, gramy.
Aj, miałam je... Czekaj! Czekaj! Zrób stop! No.
Już słyszałem jakiś dźwięk, no mów.
O Boże, usłyszałam jakiś dźwięk, już się posrałem.
Mów, mów.
Miałam podziękować wam za to, że mam 400 widzów. No więc dziękuję. <laughs> Tak, ja mam...
Dobra, to już? Ty spacją grasz. Jezus Maria.
Szybko, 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 szybko.
Teraz pamiętaj naszą nową taktykę, jak najszybciej robimy wszystko. Słyszę jakieś pukanie?
Tak, słyszysz, super, że słyszysz.
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Nie. <laughs>
No i co z tego? <laughs> Ale przynajmniej nas nikt nie obserwuje. Zaraz to przejmie sytuację. Na dół.
Jezu, jak ten ekran jest blisko. Dobra, czekaj, bo on coś tutaj... No czekaj.
Ale nie ma sensu czekać, i tak nie znajdziemy zegara.
Jest sens.
Ja się boję, nie chcę czekać w miejscu. Widzisz, no krzesło. Ja już wolę.
No, ale widzisz dobrze wszystko na swoich miejscach.
Nie, <laughs> nie gasimy.
Nie gasiły światła. Kim wody.
Chodź tu bliżej. To nie będzie słychać w ogóle. Otwieraj.
Ja się boję.
Możesz tą lampę kłaść na podłodze. Co jest? Coś chyba wyraźnie nie chce, żebyśmy tam weszli. A te laćki są naprawdę git. To jest chyba jedyny taki...
Ja się boję. Czekaj.
Wiem.
O, widzisz?
Nasze wybawienie. <laughs> Jak najszybciej. W sumie nic się nie dzieje, słuchaj, nie ma...
Boję.
Chodź tutaj bliżej, bo cię słychać nie będzie. Narzekasz na mnie, że ja się...
Ale ja się boję. No super.
Narzekasz na mnie, że ja się boję i że uciekam, a ty spieprzasz od tego... Ale ciebie w ogóle nie będzie słychać, Lenka.
No co ty robisz?
Gunwo.
Spróbuję otworzyć drzwi, a ty jakieś strzałki mi wciskasz. Szybko, no.
Spokojnie.
Zamknij ryj. Przepraszam.
Aha.
Przepraszam.
Fuck it. Aha, tam teraz idziemy, co? Tylko naprawimy to światło i lecimy tam od razu.
Ale gdzie?
Wszędzie! Naprawiaj to.
Teraz tu będzie.
Nie.
Tak.
Ej, w sumie na tym nocnym trybie gra się lepiej, ci powiem.
Będę.
Nie mów, że się te drzwi zamknęły. Otwieraj, otwieraj. No weź się tu przybliż, naprawdę narzekasz na mnie, że się boję, a sama uciekasz.
No bo nie tykaj tych strzałek, jak ja otwieram te drzwi.
Dobrze, jestem po prostu za szybki. Zamknij mordę. Idziemy na górę.
Jezu.
Dobra, tamto piętro jest opanowane. No.
Nie!
To gówno tam jest teraz.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Ona powiedziała wait.
No właśnie.
No właśnie, ja stąd chcę iść. No i co ci to dało? Lenka, co ci to dało?
Tam coś było, tam coś było. Ben.
Dobra, to idziemy teraz na górę. Chyba. Bliska światło.
O Jezus Maria, oko, szybko, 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 szybko!
Dobra, jest oko. Dobra, spadać stąd. Bo tu coś chciałeś niby, tak? Czekałeś. Jest nasze wybawienie! <laughs>
Boże, ile tego jest!
I teraz jest w tym pokoju. Na pewno jest w tym pokoju. Więc nie wiem, co teraz robimy. Albo tam idziemy. Nie, bo tam jest jedyne miejsce nieoświetlone.
Ale tylko chwila nam została, zobacz.
Wiem, widzę, ale to jest jedyne miejsce nieoświetlone. Te dwa miejsca są jedyne nieoświetlone. Chyba tu... Fuck it.
Fuck you! Czekaj. Może przy...
Wiesz co, mam pomysł.
Na schodach.
No? No. <laughs> Nie najprostsza taktyka.
<laughs>
Chyba przetrwamy.
Jezu!
A to było straszne.
Wiem.
To w ogóle był jakiś inny duch. Chociaż tu teraz bliżej. Naprawdę się nie...
Ben.
Dobra, dobra, idziemy tam, idziemy tam, bo tam musiało być oko. Naciskaj. Chyba.
Nie rób tego, mówi. To...
Fuck you. Nie o to ci chodziło, nie o to ci chodziło. Nie dam się nabrać.
Wbijaj na te schody. <laughs>
No to jest głupie, no.
No jest głupi, ale ja się boję.
I ciebie w ogóle nie będzie słychać.
Spokojnie, już tylko chwileczkę.
Chyba nie umiem korzystać ze schodów.
<laughs>
Hello.
Siemka.
Hello. Spadaj, bo już jest dzień i nie twoja kolej.
<laughs>
Challenge accept. Nie wiem, chyba następny poziom to będzie, że musimy wyjść z tego domu.
W tę grę należy grać w samotności. Wstań 3 godziny przed świtem.
Na razie.
<laughs> Następnie powiedz w myślach 3 razy. Niczego nie zapomniałem, niczego nie zapomniałem, niczego nie zapomniałem.
Co? Przejdź po ciemnym domu i zapal światło w każdym pokoju. Wróć do pokoju, w którym zaczynałeś. Zamknij oczy, postaraj się skupić na pierwszej rzeczy, która przyjdzie ci do głowy. Jeśli wyobrazisz sobie twarz, ta istota zamieszka w twoim domu.
Nie ogarniam.
Ale to jest dobre, wyobrazisz sobie mnie i z tobą zamieszkam.
Chciałbym, ale... Przejdź po ciemnym domu i zapal światło w każdym pokoju. To...
Ja tak robiłam, ja miałam takie schizy, bo jak obejrzałam Ring pierwszy raz, ja miałam wtedy, nie wiem, z 10 lat i tak latałam po całym domu, a ja miałam ten taki długi korytarz przecież między pokojem a łazienką, to ja tak szłam, napierdzielałam wszystkie światła po kolei, żeby tam było jasno, bo się bałam.
Wiem. <laughs> A potem tata szedł i je gasił.
<laughs> Aha, bardzo śmieszne. Potem też będę miała takie schizy.
Robimy jeszcze to i jeszcze jedno i kończymy.
A może na tym skończmy.
Nie, no dobra, zaczynamy to, bo to będzie chyba proste, wiesz, że musimy chyba wyjść z tego mieszkania. Nie wiem, czy będziesz coś mówił. Nasz rudowłosy przyjacielu. Aha, to jest to z pamiętnikiem. A ty naprawdę musisz być bliżej.
Dobrze, wiem, że chcesz mnie bardzo blisko.
No też, ale no serio, nikt nie będzie cię słychać. Jak będziesz pół metra od mikrofonu, to się nie
Nie, ale się boję. Potem ostatnio jak się wydaram do tego mikrofonu, to przecież... No.
Masz swoją.
To weź moją. A nie, moja jest lepsza. Nie mogę cię.
No także teraz nasz rudowłosy przyjaciel zgubił pamiętnik. Dom nie jest aż taki duży.
Tu jest czas.
Chyba zegar.
No.
Ja w ogóle tej... Kuźwa, co to jest za dom? Zapalaj. Co to za dom?
I co teraz? Mamy mu pomóc szukać pamiętnika, tak?
No już sobie nie wiem, o co teraz będzie chodziło. O kuźwa, to jest ta misja, w której czas nie leci do przodu. Zaświecaj. No jeszcze ty psie musisz serio mi szczekać w domu. Nie pukaj! Was tu nie ma. Dobra, na górę. <clears throat> Dobra, najpierw...
Idź po ten czas.
No wiem, spoko.
To czemu ty nie masz dziewczyny i czemu nie zrobisz dziecka, żeby mieć święty spokój?
Bo by dziecko było nawiedzone.
Co z tego, ale miałby spokój.
A jakby miało takie włosy rude jak
Ale potem on by sobie żył gdzieś w innym domu, a to dziecko by tutaj było. I problem rozwiązany, no. Nasze wybawienie. Nie pukać. Czekaj, obczajmy sytuację.
zajęte.
Na górę, tak? Tak, zostało nam... O.
O, dobra, wychodzimy stąd.
No tak, ale jeszcze chodźmy na górę. Żeby tak, bo może coś się...
Ale po co? Benek!
Świeć! To się lampa zepsuła, spokojnie. Chyba.
Mhm.
Chyba. No, lepiej sam otwórz. Co ci mam otworzyć sam? Naciśnij spację.
Wypierdalaj z tego domu, proszę.
Ja?
Tak. No wyjdź z niego.
Aha, o to ci chodzi. Ja myślałem, że mam wyjść znowu. Idziemy na górę.
Nie!
Może jakąś karteczkę znajdziemy jeszcze ciekawą.
Jezu! A ja ci kuźwa karteczkę w dupę zaraz wsadzę. Idź stąd.
Widzisz, nic się nie stało. Ja nie chcę, ja się czuję tu bezpiecznie, tu jest wszystko zapalone, no.
Idź stąd.
Dobra. I teraz nie wiem, w sumie czy szukać, bo jest taki motyw, jak tak ci mówiłem, że są takie dziewczynki, które odblokowują tam chyba jakieś zakończenia, ale to też może być głupota, bo ja się nie znam na tej grze do końca. Ale nie wiem, czy one są teraz, bo kiedyś chyba jak graliśmy.
Jak przedtem, znaczy zanim zaczęliśmy nagrywać, to znaleźliśmy jedną.
No.
Jak do niej podeszłam, to znikła.
Ty, no właśnie, no fakt. Tylko że właśnie są, albo są takie dziewczynki normalne, albo są takie z skrzynią na głowie. <laughs> To nie jest już normalne. Znaczy ta dziewczynka jest ubrana w szatę taką białą i jest ogólnie
Dziewczynka z ringu.
duchem. A ten las chyba jest jedynym takim normalnym miejscem, w którym czuję się spokojnie. <laughs> Chyba. Serio jeszcze nic nie znajdziemy?
Idź cały czas do przodu, nie popierdzielaj sobie tak do góry i w dół.
Idę.
Boże, w ogóle jak on ma straszne te oczy.
<coughs> Wzrok narkomana. <coughs>
A ta ręka jak mu tak...
Sowa? Czy bardziej mi no na psa pasowało. No i no co jest no?
Mi się popierdala.
Tam jest jakaś dziewczynka.
Gdzie?
Tam. Ty, ale nie mogę tam wejść.
No to idziesz tam.
Ej, nie mogę. Tu jest.
Gdzie ty idziesz? Aha, no to idziesz tam, no to...
No idziemy. Kurwa, nie mogę tam iść. No i zniknęła. No i o cholerę wam chodzi.
Głupia szuka.
To ja już nie wiem, o co chodzi z tymi dziewczynkami, no. No jak ja jestem im dłużej w tym lesie, to się teraz zaczynam bać.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
No faktycznie, coś tutaj jest.
Idź tam, idź, idź. Skręcaj.
No jest... O, dobra. <clears throat>
O chuj chodzi.
Ja myślałem, że ta chmura się obniży, zobaczymy, co to jest ta trąba. To może spała słonia była, nie wiem.
No. Ale on się musiał naćpać.
Tak. Dobra, możemy już znaleźć ten dom i zacząć i skończyć ten odcinek, bo ja już naprawdę mam dosyć.
No to i cały czas prosto.
No ale to nic nie dało, przed chwilą 10 minut szedłem prosto i nic nie...
Tak, 10 minut nawet tutaj nie jesteśmy.
No znalazłem tylko jakieś dwie dziewczynki.
Aha, to spoko.
<clears throat> No patrz, no to jest, ta gra musi mieć koniec, no ale ten las też nie może, może wyjdziemy i może jakiegoś McDonalda znajdziemy czy coś. No, jest, ale ja tam nie chcę. I on w ogóle jakieś dziwne rzeczy odprawia, no naciska może wyszedł do góry.
Bo tam masz drzewo przecież, nie pójdziesz, nie wejdziesz na drzewo.
No ja tam nie chcę wchodzić.
Ja też nie. Może...
To jest ostatnia rzecz, którą robimy. Jak nam wyjdzie, to będzie git, jak nam nie wyjdzie, to olać to.
To trudno. No.
To jest ostatnia rzecz, jaką robimy, bo ja mam dosyć. Obczajmy od razu, jaka wielka ta chałupa jest.
No to jedziesz.
Ona będzie chyba duża. No, wstawaj z tego wyra. O, wpytę, no przecież to jest... To mieszkanie nie na moje nerwy, no co on robi? Czemu w takim domu mieszka? Przecież to jest niemożliwe.
No.
Nie, ja nie będę tam czekał. To jest... <laughs> No tak.
Ktoś mu pocałował gałę. <laughs> No.
Nie, nie, to światło tylko to był tylko prąd. Ja się boję, no. Przecież to jest naprawdę nie na naszym...
Czekaj chwilę.
No dobra, to możemy poczekać, ale ja się boję. Czemu zaczęliśmy od piwnicy, żebym ja szedłem na dół?
No jesteś głupi.
Kuźwa, liczę na zegar. Otwieraj żeś to. Lenka, zapalaj.
Jak trzymasz te strzałki, to nie mogę.
Nie trzymam, albo to moje zwinne rączki tak szybciutko się po tych klawiszach.
Teraz nie. Zwinę, co?
Zwinne paluszki. Się po tych klawiszach, tak wiesz, suwają. Może to będzie zegarek. A, mhm. Ale na górze zamknął oczy. Tak? Tak. Dobra, poczekamy chwilkę.
Mhm.
Od razu sobie ustalimy plan działania. Idziemy na górę od razu. Zegarek, please.
No Jezu, to on Mhm.
<laughs> No po co ci coś takiego?
Czekaj, tu coś jest.
Twój wzrok.
Jak twoja.
No ale tu nie będzie zegara, tu musi najwyżej coś przed... No. A zamknij się już, po co ty to mówisz? My chcemy tylko skończyć ten poziom. Dobra, wiesz co, na razie jest chyba good. Na razie tu się zamknął oczy, tak?
Tu się zamknął.
Tu się zamknął oczy.
<laughs>
No to... W pytelca. Tam jest oko.
Teraz no, że jej zapierdzielasz tam.
Tak.
Szybko, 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 czekaj. Zapal tu światło.
Dobra, drzwi się tam zamknęły.
Szybko!
Dobra, czas nam się chyba wydłużył. Które drzwi się zamknęły? Te.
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 Co tam jest, zobacz.
Nasza sypialnia. Ale wiesz co, on tu zamknął oczy, ale wątpię, żeby tu był zegar. To jest zbyt takie podejrzane. No w takim miejscu, w którym bym się nie podejrzewał, był zegarek. Teraz w prawo na dół. W lewo na dół, co ja gadam. Światło.
Szybko.
No pal to!
Nie.
Dobra, tu jest w sumie takie pomieszczenie, w którym może będzie zegarek.
Nie, za często. Nie, no.
Dobra, stoimy.
Nic tu nie będzie.
Zegar, musi być zegar, musi być zegar. To będzie zegar.
Mhm. Teraz tutaj idziemy szybko.
Tak.
No, wbijaj tam.
Dobra, olać ten zegar. Ja nie chcę potem mieć duchów w domu.
Czemu on nie może biegać?
Bo jest idiotą. Jest małym...
Nie tu.
To chyba było tu.
Wiesz, że tutaj coś będzie.
Tak, tu. Tu może być spokój, ale na dole coś może być. Chyba że się światło tak, wiesz.
Za późno tam dotarliśmy. Tam już coś... Jezus Maria, schowaj się tam, schowaj się! No to idź szybko, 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 szybko.
Nie może się tam schować.
No szybko, do góry, do góry.
Też nie mogę się tam schować. Fuck you.
Listen.
Dobra, tam nie idzie, <laughs> bo jest tam to miejsce opętane.
Jezu, zawał.
Dobra, Lenka, chodzisz tu i zapalaj światło.
No.
Tam już nie idziemy. Ona chyba na górę nie, znaczy na górę chyba nie wejdzie po schodach. Jezus Maria!
Nie, światło.
Co to miało być? Przecież... Otwieraj.
Na pewno.
Tak, dół jest opanowany, ale góra jest wolna. Ja chcę to skończyć. Patrz, już prawie, już prawie, jeszcze tylko troszkę. Proszę. Co ja takiego dzisiaj nic nie zrobiłem? Wyłączę to na chwilę, bo ktoś do mnie dzwoni. O, potem oddzwonię, bo teraz nie mam ochoty rozmawiać z nikim.
I co, i czekamy tu, tak? Ja tam nie idę. Ale dobra, może coś się tu... Nie, nic się tu nie pojawi. Ja tam nie idę. Nie wiem, jak chcesz to ta...
Czekaj, bo tam coś było.
Fuck you.
<laughs>
No zamkniesz? Mam zamknięte te oczy, nie?
No.
Zegar? Muszę się w końcu obudzić. Wtedy wszystko się skończy. Naciśnij spację. Dobra, jak gada, to czas nam chyba leci, tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie.
Serio? Ty patrz, tam ma takie same laćki.
<laughs>
Nie, ale lepsze trochę, ale nie, chujowe. Dobra, czas leci. Tutaj może będzie zegarek. Jest! O! Orgazm! Jest zegar.
Aha, spoko.
No, przepraszam, ale doszedłem.
Aha, okej.
Jest! Ty! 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 A!
Ja! Ja! Tak.
I ten duch ma...
This is the wrong house.
Czekaj, na drabinie, na drabinie czekaj. Na drabinie.
Już chciałem mówić, pierdol się duchu.
<laughs> Jest! <laughs> Ale spoko.
Conchita!
Ale spokojnie.
Dobra, kończymy. Coś nowego. W tę grę należy grać w ciemności.
Mhm.
Usiądź naprzeciwko okna i zamknij oczy.
Mhm.
Wyobraź sobie, że w roku za oknem powstały jakieś nowe rzeczy. Powiedz w myślach, oni tam są, po prostu wcześniej ich nie widziałem. Powtarzaj to, dopóki nie poczujesz, że ktoś w oknie na ciebie patrzy. Następnie wyjdź z pokoju.
Mhm. Tak, no już biegnę.
Dobrze, dobrze, ale to będzie tyle. Ja już kończę, także nie wiem.
Ty kończysz, dzięki.
My kończymy ten odcinek, ja mam dosyć. Ty, ale wszystkie trzy misje zrobiliśmy Wiem, wszystkie trzy misje zrobiliśmy od razu.
Coś cię woła.
Dobra, to my się tu z wami żegnamy, także Lenka...
No dobra, no to pa.
No na razie.
<laughs>